Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ostatnia cyfra roku twoich urodzin ma głębsze znaczenie? Wyobraź sobie, że coś tak prostego jak rok twoich urodzin może ujawnić ukryte aspekty twojej osobowości i przeznaczenia. Dziś odkryjemy fascynujące tajemnice kryjące się za ostatnią cyfrą roku twoich urodzin, a to, co każda cyfra oznacza, na pewno cię zainteresuje. Od bogactwa po relacje, zdrowie i duchowość. Każda cyfra ma unikalny wpływ na twoje życie. W naszym szybkim świecie odnalezienie znaczenia w liczbach może wydawać się niemal magiczne, a jednak jest to zakorzenione w starożytnej mądrości i współczesnej duchowości. Zgłębiając ten intrygujący temat, odkryjesz, jak te liczby mogą prowadzić cię ku bardziej satysfakcjonującemu i wzbogaconemu życiu. Niezależnie od tego, czy jesteś ciekawy, jak rok twoich urodzin wpływa na twoją drogę do dobrobytu, czy też jak kształtuje twoje relacje, mamy wszystko, czego potrzebujesz. Zostań z nami, aby dowiedzieć się, co każda ostatnia cyfra od 0 do 9 oznacza dla ciebie. Odkryjemy ich unikalne powiązania z innymi ważnymi aspektami życia. Na koniec tego filmu spojrzysz na rok swoich urodzin z nowej perspektywy i zrozumiesz, jak może on pomóc ci w duchowej podróży. Oglądaj do końca, aby odkryć pełen potencjał tych wglądów. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej oświecających treści. Teraz zanurzmy się i odkryjmy, co ostatnia cyfra roku Twoich urodzin mówi o Tobie. Znaczenie cyfry 0, cyfra 0 zajmuje unikalne miejsce w numerologii i duchowości, reprezentując zarówno początek, jak i koniec. Oznacza nieskończony cykl życia, śmierci i odrodzenia. Osoby urodzone w roku kończącym się na 0 często posiadają cechy zarówno przywódcze, jak i pokory, ponieważ wcielają w życie wieczny cykl istnienia. Są naturalnymi inicjatorami, często rozpoczynającymi nowe projekty lub podróże z wielkim entuzjazmem. Jednakże rozumieją również znaczenie zakończenia i zamknięcia. Duchowo zero jest postrzegane jako liczba potencjału i wyboru. Jest to pustka, z której wszystko się wyłania, symbolizująca nieskończone możliwości, które są przed nimi. Osoby z tą cyfrą w roku urodzenia są często postrzegane jako wizjonerzy, zdolni do dostrzegania szerszej perspektywy i zrozumienia wzajemnych powiązań wszystkich rzeczy. Są przyciągani do praktyk duchowych, które podkreślają jedność i całość, takich jak medytacja i joga.
W kontekście rozwoju osobistego osoby pod wpływem zera są zachęcane do przyjęcia zmiany i nowych początków. Często znajdują się na czele innowacyjnych idei i ruchów, używając swojej unikalnej perspektywy, aby inspirować innych. Ich podróż to ciągła transformacja, nauka równoważenia swojej ambitnej natury z potrzebą introspekcji i duchowego wzrostu. Ponadto zero podkreśla znaczenie cykli i wzorców w życiu. Te osoby mogą doświadczać powtarzających się tematów lub lekcji, zachęcając je do rozwijania odporności i zdolności adaptacyjnych. Rozpoznając te wzorce, mogą poruszać się po życiowych wyzwaniach z gracją i mądrością, ostatecznie osiągając stan wewnętrznego spokoju i spełnienia. Znaczenie cyfry 1. Siła jedynki. Cyfra 1 jest synonimem indywidualizmu, niezależności i przywództwa. Oznacza początek nowych przedsięwzięć i odwagę do wyznaczania własnej ścieżki. Osoby urodzone w roku kończącym się na 1 są często postrzegane jako pionierzy, posiadający silne poczucie siebie i pragnienie przewodzenia innym. Są napędzane ambicją i potrzebą wyróżnienia się, często odnosząc sukcesy w wybranych dziedzinach dzięki czystej determinacji i innowacyjności. Duchowo jedynka jest związana z pojęciem jedności i boskości. Reprezentuje źródło, z którego wywodzi się całe życie, podkreślając znaczenie samopoznania i osobistego wzmocnienia. Osoby z tą cyfrą często są przyciągane do nauk duchowych, które kładą nacisk na rozwój osobisty i oświecenie, dążąc do zrozumienia swojego miejsca we wszechświecie. W związkach osoby pod wpływem jedynki cenią niezależność i mogą mieć trudności z zależnością emocjonalną. Rozkwitają w partnerstwach, które szanują ich potrzebę przestrzeni i autonomii, często preferując towarzyszy, którzy dzielą ich ambicje i determinację. Ich podróż polega na znalezieniu równowagi między silnym poczuciem siebie a umiejętnością głębokiego łączenia się z innymi. Pod względem kariery i celów życiowych jedynki są naturalnymi liderami, często przejmującymi inicjatywę w środowisku zawodowym. Nie boją się podejmować ryzyka i zazwyczaj są na czele nowych trendów i idei. Ich innowacyjny duch i pewność siebie inspirują innych, czyniąc ich wpływowymi postaciami w swoich społecznościach. Ogólnie rzecz biorąc, cyfra 1 zachęca do ścieżki samopoznania, przywództwa i duchowego wzrostu. Akceptując swoje unikalne cechy, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć wielki sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia. Znaczenie cyfry 2.
Bogactwo dwójki. Cyfra 2 jest głęboko związana z bogactwem i obfitością. Osoby urodzone w roku kończącym się na 2 mają naturalną skłonność do osiągania sukcesów finansowych. Ta relacja z bogactwem nie odnosi się jedynie do materialnych dóbr, ale obejmuje również bogactwo relacji, doświadczeń i wglądów duchowych. Osoby z tą cyfrą są często postrzegane jako dyplomatyczne i kooperatywne. Cechy, które służą im dobrze w biznesie i w relacjach osobistych. Mają talent do tworzenia harmonijnych partnerstw i często pełnią rolę rozjemców w swoich kręgach. Ich zdolność do dostrzegania obu stron sytuacji czyni ich doskonałymi negocjatorami, co jest kluczowym czynnikiem ich sukcesu finansowego. W dziedzinie duchowości dwójka oznacza równowagę i dualizm. Reprezentuje harmonię między światem materialnym a duchowym, zachęcając osoby do poszukiwania równowagi we wszystkich aspektach życia. Osoby pod wpływem dwójki często są przyciągane do praktyk promujących wewnętrzny spokój i równowagę, takich jak medytacja i uważność. W związkach osoby pod wpływem dwójki są znane ze swojej opiekuńczej i empatycznej natury. Cenią połączenia i dążą do tworzenia głębokich, znaczących relacji z innymi. Ich podróż polega na nauce równowagi między swoją dającą naturą a potrzebą otrzymywania, co zapewnia, że ich relacje są wzajemnie satysfakcjonujące. Zawodowo osoby z cyfrą 2 doskonale radzą sobie w środowiskach współpracy. Są graczami zespołowymi, którzy łączą ludzi, aby osiągnąć wspólne cele. Ich umiejętności dyplomatyczne i zdolność do mediacji konfliktów czynią ich cennymi atutami w każdej organizacji. Ogólnie rzecz biorąc, cyfra 2 zachęca do życia w równowadze, harmonii i obfitości. Akceptując swoją dyplomatyczną naturę i dążąc do równowagi, osoby z tą cyfrą mogą cieszyć się bogatym i satysfakcjonującym życiem. Znaczenie cyfry 3. Związki, które przynoszą radość. Cyfra 3 z jej wibracjami kreatywności i radości jest głęboko związana z relacjami. Osoby urodzone w roku kończącym się na 3 często przyciągają dynamiczne, pełne radości połączenia z innymi. 3 symbolizuje twórczy potencjał i komunikację, co oznacza, że osoby z tą cyfrą w swoim roku urodzenia mają naturalną zdolność do wyrażania siebie i budowania głębokich więzi. Mają talent do przekształcania swoich pomysłów w rzeczywistość, a ich entuzjazm i optymizm są zaraźliwe, często przyciągając do siebie ludzi o podobnych poglądach.
W relacjach są towarzyscy i towarzyscy. Cenią głębokie rozmowy i wspólne doświadczenia, które przynoszą radość i spełnienie. Duchowo cyfra 3 jest związana z zasadą manifestacji i twórczej energii. Reprezentuje Świętą Trójcę, umysł, ciało i ducha, zachęcając osoby do znalezienia harmonii między tymi aspektami życia. Osoby pod wpływem trójki często są przyciągane do praktyk duchowych, które podkreślają ekspresję i twórczość, takich jak sztuka, muzyka i pisarstwo. W związkach osoby z cyfrą 3 są pełne energii i pasji. Rozkwitają w partnerstwach, które są żywe i stymulujące. Cenią sobie partnerów, którzy dzielą ich entuzjazm dla życia i wspierają ich kreatywne przedsięwzięcia. Ich podróż polega na znalezieniu równowagi między ich pragnieniem wolności a potrzebą głębokiego połączenia. W karierze osoby z cyfrą 3 doskonale radzą sobie w dziedzinach, które wymagają twórczego myślenia i innowacji. Są to zazwyczaj artyści, pisarze, muzycy i innowatorzy, którzy inspirują innych swoimi unikalnymi pomysłami i perspektywami. Ich naturalna zdolność do wyrażania siebie czyni ich wpływowymi liderami i komunikatorami. Ogólnie rzecz biorąc, cyfra 3 zachęca do życia w radości, twórczości i głębokich związkach. Akceptując swoją kreatywną naturę i dążąc do wyrażania siebie, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć wielki sukces i spełnienie we wszystkich dziedzinach życia. Znaczenie cyfry 4. Cyfra 4 symbolizuje stabilność i strukturę. Osoby urodzone w roku kończącym się na 4 zazwyczaj są niezawodne, pracowite i pragmatyczne. Ta cyfra jest związana z fundamentem, na którym buduje się życie. Przywiązują one dużą wagę do porządku i dyscypliny, co pozwala im osiągać długoterminowe cele. Czwórka jest symbolem czterech żywiołów: ziemi, wody, ognia i powietrza, co podkreśla ich zrównoważony i praktyczny charakter. W duchowości czwórka reprezentuje stabilność i fundament. To liczba czterech kierunków świata, co symbolizuje równowagę i ugruntowanie. Osoby z tą cyfrą często są skłonne do praktyk, które promują zdrowie fizyczne i psychiczne, takich jak joga czy zdrowe odżywianie. Jeśli chodzi o zdrowie, osoby z wpływem czwórki są znane ze swojego zaangażowania w dbałość o kondycję fizyczną.
Rozumieją one znaczenie zbilansowanej diety, regularnych ćwiczeń i odpowiedniego wypoczynku. Ich życiowa droga polega na nauce słuchania swojego ciała i często są to role związane z opieką, treningiem fizycznym lub medycyną holistyczną. Ich praktyczny i zdyscyplinowany charakter sprawia, że są skutecznymi praktykami zdrowia i adwokatami dobrego samopoczucia. Ogólnie rzecz biorąc, liczba 4 zachęca do życia pełnego zdrowia, stabilności i dobrego samopoczucia. Poprzez przyjęcie swojego zdyscyplinowanego charakteru i priorytetowe traktowanie opieki nad sobą, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć optymalne zdrowie i długowieczność. Znaczenie cyfry 5. Cyfra 5 jest związana z duchowym wzrostem i transformacją. Osoby urodzone w roku kończącym się na 5 często dążą do osobistego i duchowego rozwoju, poszukując nowych doświadczeń i głębszego zrozumienia wszechświata. Są one żądne przygód i ciekawe, zawsze poszukują nowych przeżyć i wglądów. W duchowości piątka reprezentuje zmiany i wolność. Jest to liczba 5 zmysłów i 5 żywiołów w niektórych tradycjach, co symbolizuje dynamiczny i ciągle zmieniający się charakter życia. Osoby z tą cyfrą często są zainteresowane praktykami duchowymi, które promują eksplorację i rozwój, takimi jak medytacja i duchowe rekolekcje. W relacjach osobistych piątki są znane ze swojej przygodowej i otwartej natury. Cenią one wolność i niezależność, często szukając partnerów, którzy podzielają ich zapał do życia. Ich życiowa ścieżka polega na nauce równoważenia potrzeby przygód z potrzebą stabilności i zaangażowania. Zawodowo osoby pod wpływem piątki doskonale radzą sobie w dziedzinach związanych z podróżami, eksploracją i innowacjami. Często są one zaangażowane w role, które wymagają elastyczności i kreatywności, takie jak przedsiębiorczość czy badania naukowe. Ich zdolność do akceptacji zmian i myślenia poza schematami sprawia, że odnoszą sukcesy w dynamicznych środowiskach. Ogólnie rzecz biorąc, liczba 5 zachęca do życia pełnego duchowego wzrostu, przygód i transformacji. Przez akceptację swojej przygodowej natury i poszukiwanie nowych doświadczeń, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć osobistą i duchową satysfakcję.
Znaczenie cyfry 6. Cyfra 6 jest związana z intuicją i wglądem. Osoby urodzone w roku kończącym się na 6 często charakteryzują się głęboką empatią i zrozumieniem zarówno dla siebie, jak i dla innych. Mają naturalne zdolności do uzdrawiania i doradztwa, co sprawia, że są one często postrzegane jako opiekunowie i doradcy w swoim otoczeniu. W duchowości szóstka reprezentuje harmonię i równowagę. Jest to liczba sześciokąta i gwiazdy Dawida, symbolizująca połączenie przeciwieństw i równowagę pomiędzy światem materialnym a duchowym. Osoby z tą cyfrą często są skłonne do praktyk duchowych, które promują wewnętrzny spokój i harmonię, takich jak medytacja i uważność. W relacjach osobistych szóstki są znane ze swojej troskliwości i opiekuńczości. Cenią one głębokie połączenia i często są emocjonalnymi filarami w swoich relacjach. Ich życiowa ścieżka polega na nauce równoważenia swojej dawającej natury z potrzebą otrzymywania, aby zapewnić, że ich relacje są wzajemnie satysfakcjonujące. Zawodowo osoby z wpływem szóstki doskonale radzą sobie w dziedzinach związanych z uzdrawianiem i doradztwem. Często znajdują się one w rolach, które wymagają opieki, terapii lub przewodnictwa duchowego. Ich intuicyjna i współczująca natura sprawia, że są skutecznymi uzdrowicielami i doradcami. Ogólnie rzecz biorąc, liczba 6 zachęca do życia pełnego intuicji, harmonii i współczucia. Poprzez akceptację swojej intuicyjnej natury i dążenie do równowagi, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć osobisty i duchowy rozwój. Znaczenie cyfry 7. Cyfra 7 jest związana z transformacją i oświeceniem. Osoby urodzone w roku kończącym się na 7 często dążą do duchowego zrozumienia i osobistego rozwoju. Są one introspektywne i analityczne, co napędza ich dążenie do wiedzy i mądrości. W duchowości siódemka reprezentuje poszukiwacza i mistyka. Jest to liczba 7 czakr i 7 dni tygodnia, symbolizująca duchowe przebudzenie i oświecenie. Osoby z tą cyfrą często są skłonne do praktyk duchowych, które promują samopoznanie i wewnętrzny spokój, takich jak medytacja i kontemplacja. W relacjach osobistych siódemki są znane ze swojej głębi i introspekcji. Cenią one znaczące połączenia i często szukają partnerów, którzy podzielają ich dążenie do wiedzy i rozwoju. Ich życiowa ścieżka polega na nauce równoważenia swojej introspektywnej natury z potrzebą interakcji społecznych i połączenia z innymi. Zawodowo osoby z wpływem siódemki doskonale radzą sobie w dziedzinach związanych z badaniami i analizą.
Często znajdują się one w rolach wymagających krytycznego myślenia i rozwiązywania problemów, takich jak praca naukowa czy badania akademickie. Ich analityczna i introspektywna natura sprawia, że są skutecznymi myślicielami i innowatorami. Ogólnie rzecz biorąc, liczba 7 poprzez akceptację swojej introspektywnej natury i dążenie do wiedzy, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć osobistą i duchową satysfakcję. Znaczenie cyfry 8. Cyfra 8 symbolizuje współczucie i służbę. Osoby urodzone w roku kończącym się na 8 często są napędzane pragnieniem pomagania innym i wywierania pozytywnego wpływu na świat. Są one hojni i opiekuńczy, co czyni je naturalnymi liderami i filantropami. W duchowości ósemka reprezentuje nieskończoność i obfitość. Jest to liczba symbolu nieskończoności i ośmiorakiej ścieżki w buddyzmie, symbolizująca wieczną obfitość i duchowe spełnienie. Osoby z tą cyfrą często są skłonne do praktyk duchowych, które promują służbę i współczucie, takich jak praca charytatywna czy wolontariat. W relacjach osobistych ósemki są znane ze swojej hojności i dobroci. Cenią one głębokie połączenia i często są opiekunami w swoich relacjach. Ich życiowa ścieżka polega na nauce równoważenia swojej dającej natury z potrzebą dbania o siebie, aby zapewnić, że ich relacje są wzajemnie wspierające. Zawodowo osoby z wpływem ósemki doskonale radzą sobie w dziedzinach związanych z przywództwem i filantropią. Często znajdują się one w rolach wymagających pracy społecznej, zarządzania lub przedsiębiorczości. Ich współczująca i hojna natura sprawia, że są skutecznymi liderami i orędownikami zmian. Ogólnie rzecz biorąc, liczba 8 zachęca do życia pełnego współczucia, służby i obfitości. Poprzez akceptację swojej hojnej natury i dążenie do pomagania innym, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć osobisty i duchowy rozwój. Znaczenie cyfry 9. Cyfra 9 jest związana z oświeceniem i spełnieniem. Osoby urodzone w roku kończącym się na 9 często dążą do duchowego przebudzenia i pełni życia. Są one mądre i współczujące, co napędza ich dążenie do wyższej wiedzy i zrozumienia. W duchowości dziewiątka reprezentuje zakończenie cyklu i osiągnięcie mądrości. Jest to liczba 9 ścieżek w różnych tradycjach, symbolizująca duchowe mistrzostwo i oświecenie. Osoby z tą cyfrą często są skłonne do praktyk duchowych, które promują integrację mądrości i współczucia, takich jak zaawansowana medytacja czy bezinteresowna służba.
W relacjach osobistych dziewiątki są znane ze swojej mądrości i współczucia. Cenią one znaczące połączenia i często szukają partnerów, którzy podzielają ich dążenie do duchowego rozwoju. Ich życiowa ścieżka polega na nauce równoważenia dążenia do wiedzy z potrzebą emocjonalnego połączenia i wsparcia. Zawodowo osoby z wpływem dziewiątki doskonale radzą sobie w dziedzinach związanych z edukacją i przewodnictwem duchowym. Często znajdują się one w rolach wymagających nauczania, mentorowania lub przywództwa duchowego. Ich mądra i współczująca natura sprawia, że są skutecznymi nauczycielami i przewodnikami. Ogólnie rzecz biorąc, liczba 9 zachęca do życia pełnego oświecenia, mądrości i spełnienia. Poprzez akceptację swojej mądrej natury i dążenie do wyższej wiedzy, osoby z tą cyfrą mogą osiągnąć osobiste i duchowe mistrzostwo. Ostatnia cyfra roku urodzenia niesie ze sobą głębokie wglądy w różne aspekty życia, od bogactwa i relacji po zdrowie i duchowy rozwój. Każda cyfra od 0 do 9 ma swoje unikalne wibracje i wpływy, które kształtują nasze doświadczenia i przeznaczenie. Zrozumienie tych znaczeń może pomóc w nawigacji przez życie z większą świadomością i celem. Znajomość symboliki ostatniej cyfry roku urodzenia może być przydatnym narzędziem do lepszego zrozumienia siebie i swojej drogi życiowej. Oto kilka praktycznych wskazówek, które mogą pomóc w wykorzystaniu tej wiedzy w codziennym życiu. Pierwsze, świadomość swoich mocnych stron. Każda cyfra niesie ze sobą unikalne wibracje i cechy, które mogą wspierać nas w różnych aspektach życia. Zrozumienie, jakie mocne strony są związane z Twoją cyfrą, może pomóc w lepszym wykorzystaniu swoich naturalnych talentów i predyspozycji. 2. Zwrócenie uwagi na wyzwania. Każda cyfra może również wskazywać na wyzwania, które mogą pojawić się na Twojej drodze. Świadomość tych wyzwań pozwala na lepsze przygotowanie się do ich pokonania i znalezienie równowagi w życiu. Trzeci. Rozwój duchowy. Wiele z tych cyfr ma głębokie powiązania z duchowością i może wskazywać na ścieżki duchowego rozwoju, które mogą być dla Ciebie korzystne. Regularne praktyki duchowe, które są zgodne z energią Twojej cyfry, mogą pomóc w osiągnięciu wewnętrznego spokoju i harmonii. 4. Budowanie zdrowych relacji. Zrozumienie, jak Twoja cyfra wpływa na Twoje podejście do relacji, może pomóc w budowaniu bardziej świadomych i harmonijnych związków z innymi. Skupienie się na aspektach, które wspierają zdrową komunikację i zrozumienie, może przynieść korzyści w życiu osobistym i zawodowym.
Piąty. Osiągnięcie celów zawodowych. Wiedza na temat wpływu ostatniej cyfry roku urodzenia. Podsumowując, symbolika ostatniej cyfry roku urodzenia jest fascynującym narzędziem do samopoznania i rozwoju. Poprzez zrozumienie tych wibracji i ich wpływu na różne aspekty życia można osiągnąć większą świadomość, harmonię i spełnienie w życiu codziennym.